Łazienka pod skosami, niełatwa do zaprojektowania, no chyba że mamy aż taką przestrzeń. Jeżeli chodzi o zasady projektowania, jeżeli mamy skosy, to pamiętajcie, że w tych miejscach, gdzie ma być najwyżej, robimy prysznic. Tutaj mamy prysznic typu walk-in, czyli on się nie zamyka w żaden sposób, odpływ jest, proszę bardzo, liniowy, czyli wszędzie mamy dokładnie taką samą podłogę na tym samym poziomie. Pewnie się dziwicie, dlaczego tutaj na lustrze są przyczepione takie elementy dla bezpieczeństwa, bo naprawdę tej szyby, słuchajcie, nie widać. Więc można to zrobić w sposób delikatny, wcale nie trzeba kupować szyb, które od razu mają nadruki jakieś. Drugie miejsce, które musi być e, tam, gdzie jest najwyżej, to jest na pewno umywalka, to jest na pewno lustro. Tutaj zobaczcie, jaki patent. Nie mamy dwóch umywalek koło siebie, tylko mamy jedną dużą i ona nie jest na żadnym meblu, jest po prostu zawieszona na lustrze. Miejsce, gdzie może być trochę niżej, to jest miejsce, gdzie mamy toaletę. No ale też oczywiście pamiętajmy o tym, że dopasowujemy to wszystko do domowników, czyli jeżeli facet ma prawie dwa metry, to nie może stojąc przy toalecie uderzać głową w ścianę. Tutaj mamy to szczęście, że jest taki wykusz, gdzie mieści się normalne okno. Więc tak naprawdę ta łazienka została świetnie rozplanowana. Poza tym jest absolutnie piękna. Zmieściło się tutaj nawet takie miejsce, gdzie mamy toaletkę. Proszę bardzo, stolik, który wygląda, jakby był bardzo stary. Myślę sobie, że wiele lat temu, gdyby komuś powiedzieć, że zarówno spodnie będziemy sobie drzeć, żeby mieć podarte dżinsy z dziurami, albo będziemy postarzać meble, to mógłby zwariować. Ale rzeczywiście w tej chwili lubimy otaczać się rzeczami, które wyglądają, jakby miały swoją historię.